Dogrywam jeszcze ten temat, kochani, bo ze starego telefonu jeszcze, bo mój syn tam, on w tym nowym telefonie, on musi tam oprogramowanie zrobić, przerzucić moje najważniejsze rzeczy, więc dałam mu mój nowy telefon i pozostał mi ten stary. Ale stary jest też bardzo fajny i też będę często ze starego korzystała, bo wydaje mi się, że nawet ma większą taką jakość robienia filmików. Lepiej, lepiej tak mi się na tym starym nagrywa niż na nowym. Może kwestia przyzwyczajenia. No ale przechodząc do tematu, to chciałam Wam powiedzieć, że właśnie ten y, ludzie y, nie zdają sobie sprawy, że są kraje, kraje, w których nie ma tak rozwiniętego socjalu i ludzie muszą sobie radzić. Ja wiem, że ten alkohol jest wszędzie, prawda? Ale ostatnio widziałam w Świnoujściu takie właśnie fotki śpiące niedźwiedzie w Świnoujściu, czy coś takiego. No i oczywiście chodziło o śpiących alkoholików na ulicach, prawda? W Świnoujściu, co to nie był częsty widok w Świnoujściu. Świnoujście jest bardzo teraz tak nowocześnie zrobione. Jak ktoś zna Świnoujście, to dajcie znać, jak Wam się teraz podoba Świnoujście. No dla mnie to jest po prostu rewelacja. Nie ma innego miasta w Polsce e, tak, e, tak bardzo rozwiniętego, tak nowoczesnego jak Świnoujście. Co Wy o tym myślicie? Ale Szczecin też jest bardzo piękny. Też zamierzam Szczecin zwiedzić, bo już bardzo dawno nie byłam. No dobrze, słuchajcie, kochani. Socjal o tyle zły jest dla ludzi, ponieważ ludzie rozleniwiają się. Oni popadają w tarapaty. Po prostu widzieliście ten facet, on jest schorowany na maksa, nie wiem, jakąś artrozą miał totalnie, wiecie, wykrzywione nogi, tak jakby chodził na bokach, a jego nogi były tak spuchnięte. No, no wiecie, no ja tam nie nagrywałam tak, takich konkretów, ale uwierzcie mi, że gdyby nie socjal, tak mi się wydaje, to może ludzie bardziej by się starali, może ludzie by nie popadali w takie tarapaty. No bo, no nie wiem, no wydaje mi się, że taka, taka pomoc też yy, i to wiedza, że po prostu w każdej sytuacji w Niemczech dostanie się tą pomoc, to sprawia, że ludzie yy, tak, dba, tak bardzo nie dbają o siebie. Co wy o tym myślicie w ogóle? Bo uważam, że ro, bardzo rozwinięty socjal nie jest też dobro, dobrym sposobem. On rozleniwia ludzi, on powoduje, że ludzie mają dużo wolnego czasu, wtedy myślą o głupotach, alkohol, narkotyki i tak dalej. I to uwierzcie mi, ja Wam nagram jeszcze ten blok, tylko tyle, żebyście zobaczyli w ogóle, jak nowiutki jest ten blok, jak zrobiony, jak zautomatyzowany i jacy ludzie tam mieszkają. Przy czym chcę Wam powiedzieć, że tam kupa obcokrajowców też mieszka. Ale chcę Wam też powiedzieć, że W tym, yy, yy, że już wybiłam, <laughs> wybiłam się z myśli. Dobra. Idziemy sobie, popatrzymy na mój ogródek, bo już dawno mnie nie było. Padał trochę deszczyk. To wszystko jest mokre, ale zobaczcie, jakie te róże są dalej piękne. Przepiękne te róże są. Tutaj będą takie, taka jest roślinka i ona be, tak, jak tak już będzie w pełnej, w pełnym rozkwicie, to będzie miała takie ogromne kule. Coś pięknego, jak mi ślimaki oczywiście tego nie zjedzą, bo ślimaki buszują. Dzisiaj chyba już z pięćdziesiąt tych ślimaków zebrałam, naprawdę. Wiecie, co się robi? Ze ślimaki się zalewa octem. Wtedy giną w momencie, nawet się nie męczą. Tak mi tutaj poradzili Niemcy. Aha, widzieliście, nagrywałam wam też filmiki, jak byliśmy z przyjaciółmi na e, wędrówce tutaj po okolicy, a na końcu byliśmy w restauracji na szparagach. I to był szparagi, to był tak zwany szwedzki stół, czyli nam donosili cały czas w półmiskach gorące szparagi z masłem, z sosem hollandaise, z sznyclami, z szynką taką wędzoną, surową, wiecie, co tam jeszcze, bo i jajecznica była też do tego. Znaczy takie jajka smażone, ale ja tylko zjadam, z, najadłam się bardzo dużo tych szparagów. I ten bufet cały kosztował trzydzieści pięć euro od osoby. No, także wydaje mi się, że cena, cena fajna, bo naprawdę można było pojeść sobie świeżutkich, gorących szparagów, dodatki do tego, ziemniaki tam, wiecie, gotowane, podsmażane, a wcześniej była jeszcze zupa szparagowa. Znacie w ogóle zupę szparagową? Ja uwielbiam zupy. No i ta zupa była też bardzo dobra. To wiecie, to było na wsi, były wiejskie klimaty, a na, na wsi, jeśli chodzi o północne Niemcy, to nie ma takiej możliwości, żeby się nie najeść. Tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. I na koniec były lody waniliowe z truskawkami, takimi świeżymi truskawkami. Podali nam pełno tych truskawek, więc każdy sobie brał lody ile chciał, bo tak jak wam mówię, to był bufet szwedzki, więc jedliś, zjadaliśmy, kończyły się lody, przenoszono nam inne. Także no coś rewelacyjnego. I na południu Niemiec takiego bufetu za trzydzieści pięć euro ponoć nie ma. Południe Niemiec jest drogie, małe porcje, no jest inny standard. Północ Niemiec jest bardziej taka rolnicza i jak to rolnicy więcej, jak to wiecie, u bauerów, najeść się zawsze można. Ale nie wiem, czy to jest prawda. Napiszcie mi w ogóle, jak na południu Niemiec na przykład, czy macie takie w restauracjach bufety, gdzie szparagi są, można jeść do syta. To się tak zwane, to się nazywa, jak to się nazywa?
Chyba szparagi, nie wiem, bufet szparagowy, nie wiem, jak to się nazywa. W każdym bądź razie to jest bardzo znane tutaj w Niemczech. A czy na południu Niemiec też jest tak znane i czy mieliście już z tym kontakt, w ogóle do czynienia? Napiszcie mi, bardzo, bardzo bym była ciekawa, jakie ceny są w ogóle.